Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj dla Was przygotowałem otwarcie pierwszego zamówienia z katalogu Oriflame numer jedenaście w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To jest ten właśnie krótki katalog dwutygodniowy. I jak zwykle w pierwszym zamówieniu jest troszeczkę produktów dla mnie, jest troszkę takich materiałów do pracy, no i też bardzo skromne, małe zamówienie od koleżanek, które wcześniej ten katalog zobaczyły i już od razu wiedziały, że pierwszego dnia obowiązywania katalogu zawsze robię zamówienie, a że wiedziały, że wtedy się nie czeka na towar, wiadomo, awansem złożyły mi zamówienie, z czego się bardzo, bardzo cieszę. No już wiadomo, mam już kolejne zamówienie już w przygotowaniu, tylko czekam, aż będzie te pięćdziesiąt punktów i wtedy zamówię kolejną paczkę, więc myślę, że jeszcze w przyszłym tygodniu będzie jeden film z zamówieniem. Dobrze. U mnie jak zwykle w pierwszym zamówieniu zawsze są produkty z subskrypcji, czyli Wellness Pack, damski i męski, bardzo proszę. Niestety nie ma błonnika prebiotycznego, więc jest na razie jeszcze w brakach, więc nie dostałem tego produktu. Trudno. No oprócz tego jest jeszcze, gdzieś tu powinien być, nie wiem, schowało mi się, opakowanie no, probiotyku, ale nic, trudno. Teraz tak, jeżeli chodzi o oferty, programy, to w pierwszym dniu katalogu przy zamówieniu za minimum pięćdziesiąt punktów można było wziąć sobie taką oto Possess the Secret damską wodę perfumowaną, pięćdziesiątkę, już nie pamiętam ile kosztowała, ale wiadomo, grosze. W nagrodę za katalog dziewiąty i dziesiąty, za to, że przyjąłem, czy można powiedzieć zaprosiłem do Oriflame minimum dwie osoby, które w pierwszym swoim zamówieniu złożyły zamówienie na Novage, zestaw Novage, no to wtedy firma premiowała takiego opiekuna i mnie się, słuchajcie, proszę bardzo, w nagrodę dostał taki srebrny roller do twarzy i do ciała. Proszę bardzo, tak jest on zapakowany. Szczerze mówiąc, to się nie spodziewałem, że on mi się tutaj trafi, ale cóż, no i tu oczywiście jest zapakowany No, wygląda dosyć intrygująco to wnętrze tutaj i ten cały roller wygląda w ten sposób, taki masażer. Takie kuleczki, nie wiem co tu wiadomo, można się, że tak powiem, tu i ówdzie masować. Wiem, że trenerki kosmetyczne mówiły, że o wysokiej skuteczności działania tego rollera. Tam gdzieś to też można do lodówki go wsadzić, zamrozić na parę minut, no różnego rodzaju efekty uzyskiwać. Jest oczywiście instrukcja, sobie poczytam, a czego zostawię dla siebie, czy gdzieś, nie wiem, oddam w ręce osoby, która jest bardziej potrzebująca, no to to jeszcze nie wiem, zobaczę. No zestaw wygląda bardzo, bardzo ładnie w każdym razie. Mam ochotę, ale mam tego sprzętu trochę, więc pewnie nie wiem, co jeszcze z nim zrobię, nie mam pojęcia, a kosztował mnie czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, o ile mnie tam pamięć nie myli. Tak, tutaj mam po kolei. O, oczywiście jest torebeczka. Szkoda, że tych torebek nie ma w ogóle w sprzedaży, bo jakby był numer gdzieś tutaj tego materiału, to bym sobie zamówił. Trzeba zgłosić, żeby takie torebki dali do sprzedaży. Yy, za chwilkę pokażę, bo też zamówiłem torebki, jakie, jakie są ogólnie, ale w, w ten sposób zapakowane są takie rzeczy jak na przykład o cztery, proszę bardzo, takie y, konturówki do, do oczu, tak? Y, I to jest, są chyba cztery takie same, z takim samym odcieniem, bo to dla koleżanki było, więc ja oczywiście koleżance oddam, ale też zapytam się, czy takich torebek nie można by było mieć w sprzedaży normalnie, bo mi się bardzo podoba. Normalnie były pakowane w takie szare torby, ale ta zdecydowanie jest naprawdę ładniejsza, podoba mi się. Subskrypcja próbek. Sam jestem ciekawy, jakie tutaj próbki będą. Czuję, że jest miękko pod, pod rękoma, więc pewnie będą jakieś kremy, a może podkłady. Zobaczymy, co tutaj będzie. Pewnie coś z Novage. I się nie mylę. I bardzo dobrze, bo słuchajcie, żel do mycia buzi, także bardzo dobrze. Nie tylko kremy, ale też trzeba myśleć o pielęgnacji i o oczyszczaniu cery, także bardzo fajnie będę miał co dodawać do, prawda, do pielęgnacji, tak, dla klientek. Będę mówić o myciu, o wiadomo, bo naprawdę ten żel jest bardzo, bardzo dobry i ja go lubię. Podkład Longwear mineralny, odcień porcelanowy.
I to jest nowość. To są, to jest ten taki hmm, rozświetlacz D jeden w różowym opakowaniu. On taki, ma dawać takie, taką złoto-różową poświatę. Proszę bardzo, tak się prezentuje to opakowanie. I to jest ten produkt, który jest na początku katalogu. Ja sobie wezmę tutaj katalog. To jest właśnie ta nowość, tak? Proszę bardzo. Tu widzicie, tu troszeczkę jest tak to opakowanie takie różowe na, w katalogu, a w rzeczywistości to ten rozświetlacz jest taki bardziej stonowany, takim w kierunku takim kremowym idzie. No mniejsza z tym. I to dwie sztuki były zamówione. I to też oczywiście dla koleżanki. Dalej. Tusz do rzęs Tremendous, czyli ta nowość z katalogu dziesiątego. I tak, jeżeli chodzi o wellness, to skorzystałem z tej promocji, gdzie przy witaminach i minerałach, przy zakupie trzech sztuk, czwarta sztuka gratis. Więc ja sobie po prostu połączyłem dwa razy męskie, dwa razy damskie, więc po prostu zapłaciłem za trzy sztuki i proszę bardzo, czwarta sztuka gratis. Generalnie, no mam wiadomo, kwas omega trzy osobno, astaksantynę osobno, więc sam wellness pack sam sobie też mogę stworzyć, więc na tej zasadzie, oprócz, jeżeli będę potrzebował, oprócz normalnej subskrypcji, czasami może czegoś braknąć, więc będę mieć po prostu te produkty w zapasie. Także tu specjalnie z tego skorzystałem. Dla mnie dwie pasty do zębów, przepraszam, jedna jest w zamówieniu dla koleżanki, druga moja, koryguję. To jest ta wybielająca pasta do zębów, ja ją lubię, także uważam, że z tej całej nowej serii past do zębów ta jest w tym momencie dla mnie numerem jeden i ja ją będę po prostu kupować. Mam jeszcze zapasy tej wersji ziołowej, która jest moim, moją ulubioną pastą do zębów, ale też wiadomo, żeby się nie znudziła, więc warto też i sobie czasami zmieniać i, prawda, żeby nie było monotonnie, wiadomo. Zamówiłem też, z promocji skorzystałem, Novage, to są te kapsułki, takie rybki, przy trzech sztukach, czwarta sztuka gratis, więc ja zamówiłem sobie cztery sztuki zamówi i zapłaciłem jak za y, trzy, proszę bardzo.
Dalej. LoveNature, szampon dwa w jednym do wszystkich typów. To jest organiczne awokado i rumianek. Takiego szamponu jeszcze nie miałem, dlatego stwierdziłem, że sobie coś z LoveNature kupię. Zakup dla mnie, nowość z serii Not for Men Power Max, to jest żel do golenia i do mycia twarzy. Także jeszcze w, nie, nie widziałem w ogóle, żeby taki no, produkt do golenia był jeszcze w Oriflame oczywiście, był również do mycia twarzy, także spróbuję, zobaczę, jak to działa, no ale wiadomo, żel do golenia zawsze jest mi potrzebny. I tu jeszcze kolejne produkty. Tak, tu się schował oczywiście Lactobacillus plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V, probiotyk, który kupuję regularnie w subskrypcji, to, to wiecie. Jeszcze przypomnę o promocji, takiej promocji, która obecnie jest przy założeniu sobie subskrypcji na Wellness Pack męski lub damski. Teraz mamy szybką ścieżkę. Normalnie przy subskrypcji mamy trzy kroki, wiadomo, płacimy dwadzieścia procent mniej. W czwartym kroku jest produkt za jeden procent wartości. Natomiast w tej krótkiej, szybkiej ścieżce letniej jest tak, że już trzeci produkt mamy w tej cenie za jeden procent, czyli w pierwszym katalogu subskrypcji, w drugim katalogu płacimy ze zniżką dwadzieścia procent, w trzecim płacimy dokładnie jeden procent wartości. I jest moja promocja taka do osób, skierowana do osób, które są u mnie w grupie osobistej. Ja jestem opiekunem, czy albo Marta, albo na przykład Mateusz, czy osoby inne, które, że tak powiem, też z mojej grupy zaprosiły Was do siebie lub jeszcze nie jesteście w Oriflame, a chcecie skorzystać z tej mojej promocji i tej promocji oczywiście Oriflame, no to serdecznie zapraszam. Więc tak, jeżeli ktoś założy subskrypcję w katalogu jedenastym, a wcześniej nie miał subskrypcji na Wellness, to otrzymuje ode mnie w katalogu dwunastym prezent. Jest to prezent pachnący, jakiś jeszcze dodatkowy kosmetyk, także naprawdę opłaca się skorzystać z tych promocji, które, które oferuję.
Nie tylko są tutaj objęte wellness packi tą promocją, bo jeszcze można sobie koktajl też zasubskrybować. I to jest koktajl na przykład waniliowy, truskawkowy, czekoladowy, chyba proteinowy też wchodzi w tę promocję, tak mi się wydaje, ale na pewno na grafice są trzy produkty. Gdyby ktoś chciał skorzystać, dajcie znać, pomogę Wam założyć taką subskrypcję, jeżeli ktoś nie jest pewny, jak to zrobić. No i oczywiście przy założeniu tej subskrypcji dajcie mi znać, napiszcie na, na maila do mnie, czy, czy napiszcie es em es a z imieniem, nazwiskiem i z numerem klubowym, żebym wiedział, że to ja monitoruję i zawsze tam sprawdzam gdzieś w raportach, kto te powiedzmy subskrypcje ma, ale żebym czasem nie przeoczył, to dajcie mi znać o tym. Więc ja po prostu za to, że skorzystacie z tej szybkiej letniej ścieżki, to ja się też odwdzięczę Wam za to. Dobrze, idziemy dalej. W zamówieniu był też krem Diamond Cellular, to jest uniwersalny i na dzień, i na noc. Ja go używałem raczej na noc i dokładnie u mnie będzie też w denku teraz, w denku lipcowym ten produkt. To zamówiła koleżanka, która bardzo lubi serię Diamond Cellular. Praktycznie co katalog kupuje taki produkt, który jest w, w, w promocji w tej ofercie. Ostatnio to oczywiście tych ofert było trochę. I tak, teraz dla mnie jeszcze troszkę produktów pielęgnacyjnych, bo, bo, bo się obkupiłem. No, przygotowuję się do wyjazdu na dwutygodniowy urlop nad morzem. Także wiem, że trochę będę spacerować na plaży, wiem, że troszkę będę tam na tarasie siedział, tam pracował, troszeczkę wiadomo wypoczywał, więc ta ochrona przeciwsłoneczna się przyda. I w katalogu pojawił się krem taki ochronny z Optimals. To jest trzydzieści mililitrów. Tak wygląda ten produkt. On jest tam, oczywiście ma wysoki filtr, po pięćdziesiątkę i też jeszcze jest taki, um, y, może bardziej on jest taki miejski, bo i tam dużo różnych takich ma też wyciągów y, takich roślinnych, bo jest, ma pełno różnych przeciwutleniaczy, czyli na przykład borówka brusznica, y, z kwiat, tam wyciąg z kwiatu i z liści tej borówki brusznicy. Y, Są kompleksy mineralne, minerałowe, wyciągi z algi, jest też kwas cytrynowy naturalny z, z agrestu, więc on ma też ten krem takie szerokie działanie, jest i ochronny przed słońcem, troszkę działa na te przebarwienia również, no i też chroni przed zanieczyszczeniem od strony środowiska. Ja ten krem miałem w ubiegłym roku i ogólnie jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony.
Natomiast bardzo lubię krem Novage, ten z najwyższą ochroną i z filtrami, to jest S P F pięćdziesiąt U V A P A i tam są te, te cztery plusiki. Bardzo ładnie pachnący krem, przyjemny, więc no, ja go tam biorę zawsze ze sobą, jak gdzieś tam idę i dodatkowo aplikuję, jeżeli tam to nasłonecznienie jest. Także z tego kremu jestem najbardziej zadowolony ze wszystkich takich kremów ochronnych. No i też będę testować i sprawdzać, chociaż już ten krem używałem w tym roku, miałem go na wyjeździe właśnie na Rodos, bo dostałem go od Oriflame. No i ten krem postanowiłem sobie kupić właśnie na ten wyjazd. No i jeszcze taki balsam do właściwie opalania do ciała, też z filtrem oczywiście z trzydziestką, to jest wysoka ta ochrona. Myślę, że będzie w porządku. Także przetestuję te kosmetyki z serii Sun trzysta sześćdziesiąt stopni. I postanowiłem też zamówić dla siebie taki produkt, który właśnie mi się skończył i on się pojawi teraz w denku. To jest takie serum, takie serum bardzo lekkie, praktycznie jak woda, taka konsystencja, taka różowa woda. I ono takie działa, to serum troszkę tak podciągająco, jeżeli chodzi o cerę, także jest taka jędrna po nim. Nauczyłem się już używać produktów z pipetką, już jestem nawet zadowolony, spokojnie, a to serum mi przypadło do, bardzo do gustu, więc postanowiłem, że kupię jeszcze raz, mimo że kupiłem wtedy, kiedy była premiera tego serum, skończyło mi się, będzie w denku, nie wiem, już chyba się powtarzam, właśnie w denku lipca. No i też myślę sobie, kupię jeszcze raz, żebym miał na zapas. I tak, kupiłem też z materiałów takich reklamowych torby papierowe. I wiem, że tak teraz nie jest łatwo w ogóle tych, znaleźć tych numerów, więc podam Wam te numery, kto chce kupić, albo może nie wie, że są takie torby papierowe. To jest sześćset dwadzieścia, sześćset osiemdziesiąt, to jest numer na takie zestaw takich właśnie torebek papierowych. Ja je bardzo lubię, jak jest jakieś małe zamówienie, więc dodaję to, to, to zamówienie do takiej torby. Bardzo miła i przyjemna pani też zapisała się do Oriflame do, i no, trafiła do mojego zespołu też. Bardzo mi się rozmawiało dobrze, bo widać, że naprawdę taka bardzo konkretna. No i też chciała mieć różnego rodzaju też takie od razu materiały takie pomocnicze, więc też przy okazji przypomniałem sobie, że przecież ja też potrzebuję, także domówiłem. I to są torby chyba średnie. Trzy kupiłem takie komplety. sto dwadzieścia dwa pięćset dziewięćdziesiąt dwa. Proszę bardzo, tak one wyglądają. To już jest nowa grafika, słuchajcie. To jest na to pięćdziesięciopięciolecie firmy. Nie zamawiałem dużych toreb, bo aż tak to, to nie. Nie ma potrzeby, one są bardzo pojemne, zmieści się wszystko. I tu mamy trzeci właśnie już komplet tych toreb. Bardzo się z tego cieszę, że no, ładnie wyglądają, też przypominają o rocznicy. I słuchajcie, zamówiłem też takie pakiety próbek nowych produktów, które wejdą do katalogu dwunastego. Czyli to jest, słuchajcie, ten oto katalog. I tu mamy nowości, bo jest... I tu będzie tak. Woda perfumowana Giordani Gold Woman i Giordani Gold Men. I spróbujemy sobie, jak one tutaj pachną. Jeszcze jakbyście chcieli sobie zamówić te próbki, to Wam podam kod. To jest sto czterdzieści dwa trzysta pięćdziesiąt osiem. I najpierw spróbuję wodę damską, potem męską. Mhm. Dobrze. Taki orientalny zapach, intensywny, mocny. Jest i kwiat, ale coś jest takiego intensywnego. Powiem, że nie wiem, co to może być. Co to może być, ale sobie przeczytam w katalogu, czy mi to pasuje, czy nie. Kwiatowo-drzewny. No to tak, drzewny to by się zgadzało, bo jest taka nutna, nutka mocniejsza, yy, mocniejsza. Jest tu mandarynka i powiem Wam, że nie, że od razu tak nie wyczułem w ogóle tych takich cytrusowych nut. Kwiat pomarańczy, no to się zgadza, bo faktycznie nuty kwiatowe były wyczuwalne i paczula, więc pewnie ta paczula Tak wzmacnia ten zapach, aby był intensywny. No, tak się będzie prezentować w przyszłym katalogu. Proszę bardzo, i też jest woda perfumowana, jak i również dezodorant antyperspiracyjny. No i przechodzimy do męskiego zapachu. Spróbujemy. To już na drugą rękę spróbuję też nałożyć ten aplikator. Zobaczymy, czy to ogólnie mi pasuje, czy to będzie mój zapach, czy będzie ładny, czy nie. Oj, trochę taki delikatny. Tak, próbowałem też, też spróbować tego zapachu na początku ze strony, tak, z tego miejsca perfumowanego. To w przypadku damskiej wody wyczuwałem dokładnie to, co tu na ręce mam, to jest dokładnie to samo, natomiast męskiego zapachu w ogóle nie wyczuwałem i tak myślałem sobie, że nie wiem, albo może ta strona była źle naperfumowana, ale widzę, że ten zapach jest naprawdę jakiś taki delikatny. No, zobaczymy dalej, jeszcze tak, jeszcze więcej trochę aplikuję. Nie. Bardzo delikatny, praktycznie ja nic tutaj w ogóle nie wyczuwam z zapachu. Nie wiem, co się dzieje, czy może pod wpływem już tego damski, damskiego zapachu ja nic nie czuję, ale nie. No zobaczymy, co tutaj jest napisane o tym zapachu. Drzewno wetiwerowy. No to wetiwerowe, no to to taki jest fougère, czyli ten taki paprociowy, zielony. Jest bergamotka, czarny pieprz i wetiweria. No nie, bo bergamotka, czyli to będzie taki kwiat troszeczkę, powinien być i intensywny, mocny. Przypominam, że bergamotka jest, to jest nic innego jak w herbatach Earl Grey, ten taki aromat, wiadomo. No, herbata herbatą, na zapach taki w wodzie, w wodzie perfumowanej to będzie co innego. W ogóle ten czarny pieprz powinien być wyczuwalny, bo no, już w ofercie są wody, w których ten pieprz czarny czy czerwony się pojawia i on jest wyczuwalny, więc ewidentnie te nuty dają taki, te pieprzowe, takiej pikantności wodzie, a tutaj naprawdę jest woda taka bardzo delikatna. No i pewnie ta wetiweria jest mocno wyczuwalna, więc no, ten zapach nie. Na pewno jeżeli już to wodę nie kupię dla siebie, to jestem już pewien. Natomiast dezodorant antyperspiracyjny jak najbardziej, dlatego że w tych dezodorantach, nawet jeżeli mnie zapach jakoś tam nie odpowiada za bardzo, no to w tych kulkach antyperspiracyjnych mnie to nie przeszkadza, tak? Nawet ten zapach, którego po prostu nie lubię, tak? Na przykład Glacier to jest taki, taki mm, produkt, który ma zapach takiego świeżego prania, czystości. Ja go nie lubię w wodzie, natomiast jak najbardziej w takim dezodorancie antyperspiracyjnym on mi nie przeszkadza. Także niestety pierwszy raz spotkałem się z sytuacją, że woda męska, no tak nie jestem w stanie nic o nim powiedzieć, bo jest naprawdę bardzo delikatny ten zapach. To jest taki prawie, że no, niewyczuwalny. No, delikatne są zapachy na przykład te morskie, wodne, świeże takie, no ale tu naprawdę delikatne jest to. Naprawdę spróbuję jeszcze raz. Później jeszcze zaaplikuję sobie jeszcze raz, bo być może cały czas jestem pod wpływem tej wody damskiej, która uważam, że jest naprawdę bardzo udana, przyjemna, więc ym, pasuje idealnie do, do serii Giordani Gold, bo to są mocne, intensywne y, zapachy o takich nutach nieco też orientalnych, więc to mi wszystko pasuje. Natomiast co do męskiej wody, nie bardzo, tak? To, to trochę nie. No cóż, nie dla każdego jest wszystko, dlatego jest taki wybór tych wszystkich produktów zapachowych, żeby każdy po prostu znalazł coś dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się to, to zamówienie podobało. Dajcie znać. No i cóż, do miłego usłyszenia. Też zachęcam do w ogóle subskrypcji mojego kanału. Kto jeszcze tam nie kliknął na, na ten przycisk subskrybuj. Też zachęcam do komentowania, jak i również do lajkowania, bo to też no, pomaga mi w ogóle w, w rozwoju kanału. Jeżeli będziecie coś komentować, pisać, może ym, wiem, że YouTube w ogóle nie reaguje na takie komentarze, a pozdrawiam, a dzień dobry i do widzenia i tam powiedzmy y, machanie łapkami, y, to nie. Po prostu jeżeli już się coś dla mnie pisze, to bardzo bym prosił, żeby przynajmniej jedno to zdanie było, jakiś taki komentarz, ponieważ no, tam te systemy YouTube wyszukują jakby te słowa takie popularne, więc wtedy ten komentarz się w ogóle nie liczy, no i szkoda w ogóle czasu. Także jak już komentujcie, bardzo Was zapraszam, napiszcie jakiś komentarz dotyczący zamówienia, produktu, co Wam się podobało, co nie. Dwa, trzy słowa więcej, a naprawdę będzie dla mnie duży pożytek. No i też dla Was będzie miło, bo, bo też z miłą chęcią będę coś mógł odpowiedzieć i jakby skomentować też, czy no dać, że tak powiem, odpowiedź i czy podziękowanie za komentarz. No jeszcze raz dziękuję Wam bardzo i do miłego usłyszenia. Hej!